Często słyszę, że Polacy źle wymawiają słowo vegetable. I zamiast mówić vegetable, to mówią coś takiego jak vegetable. I po pierwsze, tam nie ma table. Table jest stół. I table jest tylko stół. To nigdy nie mówimy vegetable albo comfortable, coś takiego. Tam nie ma table. To jest tak jak table. I po drugie, to jest vegetable. I my nie mówimy ten e. Na przykład często ludzie mówią vegetable albo vegetable. Nie można mówić vege, ok? Bo musisz to podzielić tak na pół, że jest vegetable. I czemu mówimy veg i nie vega? To jest to samo, jak mamy słowo like. Jak czytacie słowo like, to nie mówicie like'a. Się mówi like, bo ten e na końcu to zmienia to słowo. Jakby tam nie było e, to like by było lick. A przez to, że jest e, zmieniamy na like. Albo jak jest słowo Luke, to my nie mówimy Luka, nie. Mówimy Luke. I przez ten e to mówimy Luke. Jakby tam nie było e, to wtedy by było luck. I w tym przypadku jest to samo. Mamy vegetable. To nie mówimy vege, mówimy veg. Bo jakby tam nie było e, to wtedy byśmy powiedzieli ve. Ale w tym przypadku mówimy veg, bo ten e na końcu to zmienia to słowo. To pamiętajcie, to słowo się wymawia vegetable. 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 Nie table i nie vegetable. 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 Dzięki, że oglądaliście dzisiejszą szybką lekcję. Jak wam się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie i napiszcie w komentarzach. Jak macie jakieś pytania, to wyślijcie mi maila. Jak chcecie mi pomóc, na dole zobaczycie linka do mojego PayPal i też zobaczycie sposób, żeby dostać moje ćwiczenie wymowy. Dzięki, że oglądacie i do następnego razu. Cześć!